No hej wam, cześć. Dzisiaj już jesteśmy, no tu można powiedzieć z trasy nagrywamy. <laughs> Powiedzmy ciut, no ciut dzisiaj luźniejszy dzień. Malin dzisiaj nie rwaliśmy jakoś dużo, więc no jest akurat czas. Ej, Fela, tam nie idziemy. Nie wolno. Fela. Drogą, drogą. No, więc z Felą, co ostatnio no częściej nam się zdarza. No nie chodzimy na jakieś długie te spacery. Ale chociaż tutaj... Nie, tam nie idziemy. Tam nie. Chociaż tutaj do końca drogi, czasami kawałek dalej. Ale tam też jest słabo, bo <laughs> Fela, nie ciągnij mnie tak. No tam nie ma, zresztą też nie ma żadnego chodnika, no ale tutaj wiadomo, nie ma opcji na chodnik żaden, bo nie ma miejsca. Zresztą tutaj też nie jest ta droga jakaś bardzo ruchliwa, więc nie ma z tym problemu. No ale tam dalej, no już jest całkiem duży ruch. Fela, bo <laughs> ja chciałem iść wolniej, ja przez ciebie nie mogę. Fela to jest taki pies pociągowy. Z powrotem nie będziesz ciągnąć. No tutaj trochę bardziej nas wydmucha. Ale Fela, gdzie ty tam lecisz? No gdzie? W rowie nawet, no nie ma wody tam nawet. Bo to ten sam rów, co koło nas, więc wiadomo. No tutaj już będziemy nieosłonięci, no to tu nas wydmucha na pewno. Ale na chwilę chociaż. Ale Fela, no musisz tu za... Tam nie idź. Co, konia nie widziałaś? Koń jak koń, koń się pasie. Cześć, koniu. Ma tutaj... No co, no konia znasz. Chyba nie będziesz czekać na niego. No, już myślałem, że Fela zapomniała.
No, bo się zaplątałaś. Czekaj, Fela, czekaj. Daj łapkę. No. <laughs> No ale ty, tam gdzie idziesz? Tam nie wolno iść. No nie wolno tam iść. Tam nie jest droga. U nas wystarczająco masz takich chęchów różnych. Tam nie będziemy chodzić. To jest to samo co u nas, Fela. To samo. Ja wiem, że dla ciebie to nie to samo, no ale tam nie będziemy chodzić. No teraz no długa przerwa, jakby nie patrzeć od filmów, no bo wiadomo, malinowy, że tak powiem, interes dalej, dalej działa, póki jest pogoda, póki nie zmarzną. No a poza tym nadal mamy, no bo tu do drogi już, Fela, trzeba pilnować. Tu już nie idź. O, jedzie jakieś auto. Chodź, Fela, chodź. Chodź, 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 chodź. Fela na szczęście z samochodami nie ma problemu. W sensie, no, w sensie nie ma jakiegoś odruchu, żeby gonić. Co innego rowerzyści. Nie, dzisiaj nie idziemy tam na drogę dalej, wiesz, bo nas tu wydmucha. Chodź, Fela, idziemy do domu może już, co? Nie, no co, no tu do konia będziesz szła. Dobra, no chociaż tu to lepiej, bo nie przy samej drodze. Co ty tam znalazłaś? Tutaj teren konia jest to. Trzeba uważać. Dobra. Nie jedzie nic, nie. No a poza tym właśnie no, nadal mamy, że tak powiem, no ciągnie nam się ta ostatnia awaria. No bo nawet się tak niefortunnie zdarzyło, że oprócz awarii, no nazwijmy tej kanalizacyjnej, no niestety śmieci w rowie, no ale co zrobisz? Przy drodze to wiadomo. No, niestety przy tej awarii kanalizacyjnej, sorry, jeszcze mieliśmy awarię samego majstra. Chodź, Fela.
No tak się niedobrze zdarzyło, że był u nas w sobotę. Byliśmy umówieni z nim na poniedziałek. Poniedziałek, no, zero kontaktu z nim było, we wtorek też. A w środę zadzwonił do nas z szpitala. No i niestety, no my już tam dzień wcześniej zaczęliśmy szukać. Chodź Fela, idziemy. Bo tu hałas jest i wiatr dmucha. Chodź, chodź, chodź. Nie, nie idź tam, bo auto jedzie. Już, no już drugiego dnia jak się nie odzywał, no to już musieliśmy zacząć szukać po prostu innego fachowca, no bo to nie jest coś, co może poczekać. Tylko musi być zrobione, więc chodź Fela, idziemy do domu. Tam będzie, chodź, idziemy do domu. Tylko nie biegnij od razu. Ja wiem, że ci się zaraz odpali ten bieg, ale wczoraj za tą kawałek biegłem, dzisiaj mi się już nie chce. No, także udało nam się na szczęście znaleźć. Chodź Fela, chodź. Innego fachowca i był już wczoraj wieczorem, także już coś mamy zrobione. O, znajome auto jedzie, no patrz. Kto to Fela jedzie? <laughs> Ale poznała, nie? Ale Fela, czekaj, no ja za tą biec nie będę. Także no, dzisiaj też mają jeszcze przyjść i w sobotę ona już... <laughs> Fela pomału. No, miałem dzisiaj za nią nie biec. Ale zobaczyła. Zobaczyła też auto. Pomału, pomału. Pomału, Fela. Zwolnij, zwolnij. Co tam dojrzałaś, Fela, co? Tak? <laughs> Spokojnie, poczekaj. Poczekaj chwilę. Dobra, my sobie teraz już wracamy pomału. Ja się kawałek przy okazji przebiegłem. <laughs> Ona tak... Gdyby ona była ogólnie większym psem, no to mówię, ona by mnie... Jakby mnie pociągła, to już bym leżał.
Dobra. To spacer mamy krótki, bo krótki, ale zawsze coś sobie Fela tam zwiedziła. Idziemy do domku, do Szarika. <laughs> Fela by się nadawała do ciągnięcia sań. Znając ją, to w sam raz by była. Jakieś małe sanie może by uciągnęła. Dobra. To po spacerze. I co, Fela? Teraz jeszcze byś chciała do auta gdzieś się przejechać, nie? Ostatnio nawet raz ze mną była, tak można powiedzieć, na rocznicę swojego przyjazdu do nas. Że tak powiem, pojechała na wycieczkę ze mną w to miejsce, skąd ją przywiozłem. Też była ze mną w nocy, można powiedzieć w pracy. A to tam niedługo, pół godziny i wróciliśmy, to sobie Fela, chodź na chwilę tu. <laughs> To sobie posiedziała. Dobra. To myślę na tyle dzisiaj. Teraz się postaram przynajmniej przez weekend jeszcze jakieś kolejne filmy wrzucić. Póki powiedzmy jest ciut więcej czasu. Także co? No chodź Felunia na chwilę. Chodź Fela. Także co, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.